Siemaneczko ludzie, z tej strony Dawtos, to jest kolejny odcinek Ghost of Tsushima. W dzisiejszym odcinku sobie wrócimy trochę do starego regionu jeszcze. O ciki. Jezu, kto to się tak dał? Ciki Henry. No, ale kontynuując.
Sakai, chodź szybko!
W dzisiejszym odcinku sobie wrócimy trochę do starego regionu jeszcze.
Pani Masako,
Bo nie wiem, ile, ilu z was zauważyło, ale w następnym regionie mamy już kolejne części
jakieś wieści o zabójcach rodziny?
Na znalezionej liście Sadao był pierwszy.
poboczniaków, na przykład cztery na dziewięć.
Jest zarządcą farmy Kuta.
Znaczy nie zrobiliśmy jeszcze wcześniejsze, więc w następnym odcinku sobie będziemy robić poboczniaki stare pierwszego regionu.
Ludzie z Kuty służyli twemu klanowi. Dlaczego ci się sprzeciwił?
Bo to niewdzięczny zdrajca! Mój mąż sam nadał tytuł Sadao, a on odpłacił dobroduszność rozlewem krwi. Wiem, że uciekł z Kuty tej nocy, gdy zamordowano mi rodzinę.
Musiał usłyszeć, że przetrwałaś.
Sadao to podstępna żmija, ale jego brat Hachi to głupiec. Właśnie minął świątynię, niosąc jedzenie dla uchodźców.
Dostarczy nieprzewidziany ładunek dla brata.
A my będziemy czekać z obławą.
No, obława dwuosobowa chyba trochę średnia bym powiedział, no ale zobaczymy jak to pójdzie. Quest przywódca. Dobra, no to go. Co mamy robić?
Musimy ruszać.
Podążaj za Masaka. No dobra.
Po tym, co stało się w rozkładzie, nie sądziłem, że wrócisz do świątyni.
Możesz być spintem, możesz.
Przyszłam popilnować brata Sadao i oddać hołd zmarłym z klanu Adachich.
Urządziłaś swojej rodzinie godny pogrzeb?
Nie, póki zabójcy są wolni.
Kiedy zginął mój ojciec, pożegnałem go tej samej nocy. To pomogło uśmierzyć ból.
Pochowałam ich. To musi wystarczyć. Na razie.
Na razie.
Kiedy ostatnio spałaś czy jadłaś?
Jadłam wczoraj rybę z ryżem.
Nawet najmłodszy wojownik musi mieć pełny brzuch i wypoczętą rękę.
<laughs> Rybą z ryżem.
Wypominasz mi wiek, panie Sakai?
Gdzieżbym śmiał?
Moja ręka jest w pełni sprawna.
No ja mam nadzieję, Masaka.
Powinniśmy już dogonić Hachiego.
Jak myślisz, którędy poszedł? Obie ścieżki są wydeptane. Przeszukajmy okolice, nie może być.
No ja... Le lewakiem raczej nie jest, więc raczej na prawo. Idziemy prawą ścieżką. <laughs> Biegu, biegu, biegu. I bramka tutaj. Dużo trawy pampasowej w ogóle. Trawa pampasowa w ogóle się tak wybija. I chyba mamy Hachiego.
Masako, patrz. Mężczyzna z wozem.
Chyba mamy.
To Hachi, brat Sadao.
Dzień dobry. Witam pana. Idziemy trochę bliżej tam. Chyba nas nie, nie zauważy. Nie, dobra, nie ma opcji.
Oddala się.
Blisko.
ale niepostrzeżenie.
Blisko, ale niepostrzeżenie.
Grzeczny, Ringo, bo inaczej nie dostaniesz marchewki.
<laughs> Nie dostaniesz marchewki.
Skryj się.
Dzień dobry. Dobra, idę i do trawy. Nie widzę go teraz, lipo, lipo, smutek.
Dobra pogoda na spacer.
On z kimś idzie? Nie, tylko, tylko z koniem, bo z osłem, chyba osioł to jest. Ale nie wiem do końca.
Jeśli wpadniemy na Mongołów, przyjacielu, radź sobie sam.
Czemu on gada do konia, halo? Typie, ty się dobrze czujesz? No chyba tak średnio bym powiedział.
Zobaczy cię.
Ma gości.
Nie mogą nas zobaczyć.
No, czy... Trzy konie. I podbiega do nich aż.
Jedzenie? Wodę? I nie tylko.
Oka!
Ech, już się robi.
Aha.
Cano nam Saka. Zdobyłeś ją?
Jeszcze nie, ale mam coś dla waszego gościa.
To spotkanie.
Przekażemy to.
Wręczył im list.
Wrócę tutaj o tej co zwykle.
No to jest co zwykle.
Zapomnij o wozie, chodźmy za końmi.
No dobra, czy idziemy za koniami teraz? No to zgaduję, że raczej szybciej będzie trzeba. Jun, Masako, jak ty krzyczysz?
Ależ z niego głupiec.
To brat przywódcy.
I tak jest głupi.
Ale ma dobrą sakę.
Nie tym razem. Dziś miał tylko list.
Ten list jest ważniejszy niż twoje życie. Jeśli go nie dostarczymy, przywódca nas zabije.
Sadao to dobry człowiek. Chwilę.
Ha, ze złej rodziny.
Jego kuzyni to bandyci.
Pamiętacie zamieszki?
No i tak krążą.
Kiedy na farmie Kuta zabrakło ryżu?
Ta.
Kto waszym zdaniem najął zbirów, którzy wytłukli protestujących?
Przywódca Sadao!
Tchórz.
Wiedziałam.
No. Kiedy znów o nim pomyślicie, przypomnijcie sobie rzeź w Kucie.
Niefajny typ, niefajny. Tak protestujących mordować. Dobra, ale dokąd oni w ogóle nas zaprowadzą? Do, do Sadao czy do kogoś innego? Zgaduję, że do Sadao, no ale zobaczymy. Uła, za blisko. Za bliziutko, bo ten się odwrócił jeszcze na mnie. I widzę kwiatka tutaj jakby sobie biorę przy okazji.
A to co?
Dzień dobry. To tutaj już? Nie. Chyba nie. Dobra, to moja Masaka. To jest coś Masaka? Halo? Gdzie ona poszła? Eee, a tam jest. A tam idzie sa. No dobra. Mhm. I co my tutaj sobie zrobimy?
Strzegą jej bandyci.
Kuzyni Sadao musi się tu ukrywać.
Cóż, tego nie wiemy.
Ale wkrótce się dowiemy.
<laughs> Tak od razu? Na pełnej?
Nie mogłem zrobić prowokacji. Lipo flipo. No dobra, wchodzimy. No postawię włóczni. Jest pstyk. Są jakieś w ogóle namiki w tym momencie. W ogóle bez niczego jak robimy. Co tam? No w ogóle na jeden hit z tego. Dobra, dajemy tą włócznię. O proszę, a ty trochę więcej wymagałeś. Nie tak? Oła? Boli? Coś? Mam wrażenie, że połączenie z padem mi się dupi. Trochę takiego input laga czuję. Dobra, ty masz miecza, to cię tak i ptyk. Halo, nie macie? No łucznik, został idę po łucznika. Łucznik mnie trochę wkurza. Okej, łucznik out. I gdzieś jeszcze jeden jest. O, na dachu. No, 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 ptyk. Jeszcze żyjesz, no to ptyk. Nie trafiłem! Boże, co to było? Dobra, nie ma gardy. Co mi się dzieje? Ej, serio, coś mi się kabel dupi na padzie. To jest połączenie, na kabel mi się wali. Dobra, zabijmy go. Dobra. Dostałem, ale on też dostał. Out. Dobra, lecimy dalej. Chowajmy miecza. Rozmawiaj z Masako. Okej, klik. Nie no serio, będę musiał zmienić za chwilę kabla, bo coś mi się dupi.
Ktoś jest w domu. Zmuszę go do mówienia.
Najpierw ja spróbuję.
<laughs> No Masako, to lepiej tam już nikogo nie przesłuchaj, nie przesłuchaj, bo to twoje metody są takie, no średnie. Liścik?
List od Sadao. Hachi dał go strażnikom.
Zapasy?
Nie pisze, gdzie się ukrywa.
Kinio, wieści o moim udziale w, masak w masakrze Adachi się rozniosły. Wiem, że to nie twoja sprawka. Zdajesz sobie przecież sprawę, czym mogło, mogłoby się to skończyć. Nie tylko dla mnie, ale także dla ciebie. Pozostań w ukryciu, aż po ciebie kogoś nie poślą. Zaufaj moim kuzynom. Są lojalni. Poza tym potrafią walczyć. Jeśli napotkasz kogoś noszącego ten mom, odbierz sobie życie. Na zawsze twój Sadao. Hmm, ciekawe. I to jest Chinia. No dzień dobry.
Nic ci nie zrobię. Nazywam się Sakai. Kim jesteś?
Hina, żona Sadao.
Mój mąż jest niewinny. Mongołowie zabili twoją rodzinę.
Gdzie on jest?
Nie, nie wiem.
Kłamiesz!
Pomoże nam. Nie może tu zostać.
Zabiorę ją do siebie.
<laughs>
Ona mnie zabije!
Nic ci się nie stanie.
Jakby chciała cię zabić, to by cię już teraz zabiła. A tam to może tylko jakieś tortury, jakieś inne takie rzeczy. Dobra, przywódca. I dobra, szybki szybki questik. dziesięć minut tam to nie zajęło. Już polecimy sobie od razu następne. Trzy punkciki techniki. No jest, okej, talizman chatu ducha, no te talizmany tak mi się nie obchodzą. Ale dwa i dwa był. Dobra, mapa. Mapa, mapa, mapa. Dobra, go pani Masaka. trzy na dziewięć. Siadamy na kagę i jedziemy. W tamtą stronę. Nie wiem, czy chcemy jeszcze przeszukiwać to miejsce. No dobra, tam widzę coś leży. Jeszcze pójdę po to na szybko. To co zapasy? Czy jakieś inne gunwo? Bambus. Co bambus tak po prostu? Ej, nie wiem. Nie wiem, czy widziałem wcześniej bambusa. Mogę, mogę jeszcze tu wejść, czy nie? Nie, dobra, tam, tam przeszukiwałem już. To bez sensu. Znaczy, jedziemy do Złotej Świątyni. Pokaż mi wiatr, w którą stronę mam wjechać. Tam, tam do góry. Co to za dźwięk był? Niedźwiedź, siemano. No bo z niedźwiedziem nie będę się bił przecież. Bez sensu. Nie ma full H P? Nie ma full H P. Dobra, dajmy sobie. O, siemano, prowokacja. Dobra, to tak sobie zrobię akurat. Przy okazji sobie odnowię trochę. Mam nadzieję, że nie zrobię tego. Nie chciała! Dobra, to było blisko, bardzo blisko. Tyk! I tarcza jeszcze podejdzie. I pstyk tarcza. I naprawdę, to potrójne prowokacje to jest, są, są cudowne. Dobra, i out. To było proste i szybkie, co wy to macie na uwadze? Dobra, zebrałem. Więc skóry. Okej. No lan. Dobra, opłacało się. trzydzieści dwa zapasów. Nie, ogólnie spoko wyszło. Jeszcze mogę sobie zebrać, a jakby mnie to interesuje. Dobra, kwiaty. To w ogóle dobrze jadę. No niby dobrze. Złota świątynia to co jest tak na do góry. Znaczy ja do posiadłości Adachi teraz jadę. Okej. To może fast travela tam zrobię. A nie, tam nie ma fast travela. Hmm. No dobra. I w sumie niepotrzebnie wjeżdżam na tą górę. Nie wiem, ja tu przejadę jakaś kapliczka Złotego Szczytu. Ja tu znajduję. No ale ona mnie tak średnio obchodzi. Ją sobie ogarniemy na streamie jak już. Bo to, to takie info dla was. W sobotę albo w niedzielę będzie stream od Ghost of Tsushima. Właśnie z zbierania sobie po mapie eksploracji. Takie zwykłe bez robienia questów. Bo questy wolę sobie zostawić na odcinek, a takie mniej, mniej istotne rzeczy.
Sobie zrobię na live. Wiesz co to mamy? To jest tak kapliczka Złotego Szczytu? Zabramy to i powiem do kapliczki Złotego Szczytu. Sanktuarium Amaterasu Kami Słońca. No okej. Dobra, jak mam teraz jechać? No dobra, do Złotego Lasu. I kto to tam się na mnie chce rzucić? Nie wiem kto to, ale chyba jakiś nowy niedźwiedź. Nie wiem, czy sobie nie zmienię nastroju Nina.
Kto będzie walczył?
Chyba zróbmy jechasza. Aha, jakiś totalny lamus? Z dzidą? Aaaa! No dawaj. Tyk! Ile ich to w ogóle jest? Tyk! I czy to jest ich tylko trzech? Chyba tak. Nie wiem, oni kwiata pilnowali chyba. Chyba bierzemy. Wycieramy miecza i lecimy dalej. Ja nic ciekawego nie mieli. Mogę się skrócić męki. Nie wiem po co nawet. Dobra, Kage, gdzie jesteś? Kage? Dobra, mamy cię. Idziemy dalej. Bez sensu to było, że ich zabijałem, no ale... To jest chyba, to jest chyba już posiadłość Adaszych, no. Już są ich mony, chyba, chyba mony to się nazywa. W Europie byłyby to herby, no ale to są mony. Dobra, i tu jest Masako.
Panie Sakai.
Siemano.
Pani Masako, czy żona zdrajcy powiedziała, gdzie się ukrywa?
Gdy poruszam temat, zaczyna rozpaczliwie szlochać.
Winisz ją?
Zaczynam.
<laughs> Ale chyba coś wie.
Może posłucham mojego samuraja. Jest w środku.
Ech. Poczekaj tu.
Zgaduję, że ono wie, ale nie chcę powiedzieć. Mąż. No, ciekawa nazwa questa, ciekawa. Dobra, wbijamy tam dalej. Tyk. Siemano. Co ty mi dzisiaj powiesz, Kiną? Kina.
Pani Masako chce mnie zabić.
<laughs>
Widzę to w jej oczach.
Nie pozwolę jej na to.
No dziwię się się.
Tylko mi pomóż.
Powiedziałam wszystko.
Hachi przynosi listy dla twego męża, więc mają kontakt. To kwestia czasu, zanim Masako nakryje ich oboje.
Nie, proszę go ocalić.
To się może udać, jeśli dotrę tam przed nią.
Ua.
Dobrze go znasz. Gdzie może się chować?
Będzie wyścig z Masaka?
Niech pomyślę.
Hino, to ważne. Twój mąż mordował niewinnych. Wrócę tu.
<laughs> Dobra, porozmawiajmy z Masako zatem.
No i?
No i, no i, no i, no i czekamy teraz. Siadamy sobie przy ognisku i...
Dam jej czas, żeby sobie przypomniała.
Co jej oferowałeś?
Przejdźmy się.
<laughs> Przejdźmy się.
Znam miejsce, gdzie nas nie usłyszy.
Dobra, no idziemy. A teraz takim wolnym chodem.
Powiedziałem Hinie, że postaram się uratować jej męża.
Wiesz, że go zabiję?
Musiałem zdobyć jej zaufanie.
Więc kłamałeś.
Powiedziałem, że się postaram. I tak będzie.
Co powiesz, gdy ci się nie uda, Jinie?
Że nie mogłaś wybaczyć tej krzywdy. A ja nie staję na drodze prawu.
Gdziekolwiek nie spojrzę, widzę noc śmierci mej rodziny.
Hmm. Inni bliscy?
Miałaś rodzinę przed poślubieniem pana Adachiego. Możesz tam wrócić?
Mój starszy brat zginął kilka lat temu, a siostra zaszlachtowana przez zabójców.
Wow.
Rozpoznałam tylko złotą szarfę.
Nie chciałem, byś musiała to wspominać.
I w sumie nie ma już nikogo.
Zawsze o tym pamiętam. Powinna grać muzyka.
<laughs>
Co?
Moje wnuki śpiewały tu ze mną piosenki. Świętowaliśmy zmiany pór roku. Nigdy już ich nie usłyszę.
Różowa grać na flecie. No dobra. <laughs> Nie wiem w sumie, czy to jej pomoże. Jakby ktoś tak zaczął grać, to mnie by to chyba jeszcze zirytowało bardziej. No ale może jej się polepszy humor. I co, powie coś? Tak średnio.
Dziękuję.
No okej, okej. Aha, ktoś przyszedł.
Ruszaj do domu!
No to nalecimy. Ciekawe kto to? Bana jedzie tamtą stronę, jedzie tą. Z koni widzę tylko Kagę. Koniem czy nikt nie przejechał? Aha, rozwalone drzwi. Dzień dobry. I Hina nie żyje.
Cholera.
Hina.
Znajdź mordercę! Już!
Rozejrzy się.
Mhm.
Musi być trop.
No ja nie wiem, jaki tutaj trop może być. Nie, są ślady.
Tędy.
Dobra, no to idziemy po śladach. Gdzieś tutaj sobie jechał. Właściwie szedł. I się zgubiłem ślady. Najgorzej. Zacierają się. Dobra, tam mamy dalej. No to go. Mhm.
Z buta. Ciekawe. Czyli nie może być daleka.
Dlaczego ktoś zabił Chinę?
Abyśmy nie znaleźli Sadao.
No.
Zdrajcy wiedzieli, że ją mamy.
Do Drwala był spory kawałek.
Zdecydowanie.
Wielu widziało nas razem.
<laughs>
Zrobiłaś to specjalnie. Miała być przynętą.
Liczyłam, że zjawi się jej mąż.
Ła.
A teraz niewinna kobieta nie żyje.
No nie fajnie, masakra, nie fajnie.
Zdrajcy ją zabili, nie my.
Uczyniłaś z niej cel.
No. Przyczyniła się do jej śmierci to mocno. Gdzie teraz? A, P, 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 P. Halo? Chyba ślady. Gdzie idą ślady? A idą tam, prosto. No, mamy to coś mamy.
Tylko jedne ślady. Ktokolwiek ją zabił, jest sam.
Hmm.
Hina nie żyje. Musimy go mieć żywego.
No, jeśli nie, nie dorwiemy go żywego, to chyba utnie nam się trop. I będzie kupa ze śledzenia.
Do ataku!
Siemano?
Pomocy! Nie może zginąć.
Hachi. Mongołowie go napadli.
Ja krwawię.
No to sobie poczekaj jeszcze chwilę, ja tu sobie prowokację robię. No najpierw ich zamorduję, potem ci pomogę, okej? Okej. Tyk.
Głęboka.
No to może się wykrwawisz. E, tak? Lecimy na typa. Typo z dużą bronią, co? Nie wiem jak. Nie wiem, powiedzmy tak.
Ja...
O luj. Ała, nie widziałem go. No bo no to, to, to nie są na słabi bardzo. Jak na nasz poziom rozwoju już, to oni są praktycznie bardzo słabi.
Hachi! Brat Sadao!
Czemu zabiłeś Chinę?
Próbowałem ją uwolnić. Nie słuchała. Chciała pomóc Sadao.
Więc zabił. Ciekawe.
Nie, nie chciałem.
Gdzie twój brat?
Zawiodłem go. Ale nie zdradzę.
<laughs> Zabił się sam? Sam się zabił.
Nie umieraj! Mów, gdzie jest!
Nie żyje. Śmierć Hiny była na nic.
Zamordowali ją zdrajcy, tak jak moją rodzinę. Nie przerwę poszukiwań.
No masakra, nie fajnie się zachowałaś.
Może jakiś miał.
Maybe? No sprawdźmy.
Co znalazłeś?
Mapa należąca do Hachiego, Betsda, zarządca Kuta. Zawarta jest szczegółowe trasy pokonywane przez Hachiego. Skoro są trasy, to będzie też miejsce, gdzie siedzi.
Mapa tras zaopatrzenia.
Woził jedzenie dla uchodźców. Może Sadao się w jakimś ukrywa. Udaj się do najbliższego obozu i porozmawiaj z mnichem. Może odczyta coś ciekawego z mapy.
Co z tobą?
Pochowam Chinę. Zasługuję na to. Spotkamy się potem w obozie.
No dobra. To gdzie jest najbliższy obóz uchodźców? No dobra, to koniec quest. Ej, ten quest był jeszcze krótszy, siedem minut nam zajął. Jakieś siedem osiem. Ej, mega krótkie są te questy. Nie wiem, czy skończę teraz odcinek, czy zrobić wam już od razu. To mam podwójnego zniszczenia. Dobra, dwa i dwa by. Dobra, zróbmy tak. Mamy sobie mapę. To jest quest pa- od pani Masaka, cztery na dziewięć. To zobaczmy tutaj dalej, gdzie jest kolejny. Od pani Masaka. To jest Masaka? Nie, to jest Yuna. To jest Masaka, to jest sześć na dziewięć. I to nie... Nie, dobra. Czyli w tym odcinku sobie skończymy już. A w następnym sobie zrobiłem questa od pani Masaka od cztery i pięć. Więc to było Ghost of Tsushima. Ja byłem Dawtos. Jeśli podobało, zostawcie lajka, suba. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!